Dzisiaj obchodzimy uroczystość zesłania Ducha Świętego, która jest zwieńczeniem Paschy Pana, zakończeniem okresu wielkanocnego. Zesłanie Ducha sprawia, że wszystko, co Chrystus nam dał i przygotował przez swoje życie, śmierć i zmartwychwstanie, staje się żywe, staje się aktualne i skuteczne dla nas. Dzisiaj w Ewangelii pojawia się to imię Ducha Świętego, nieco dla nas dziwne, Paraklet. Jest to greckie słowo, które do niedawna było u nas tłumaczone zwykle jako pocieszyciel, ale ostatnio zrezygnowano z tłumaczenia tego słowa, zostaje oryginał, ponieważ jego znaczenie jest o wiele bardziej bogate niż tylko pocieszyciel. To greckie słowo oznacza obrońca, pomoc, pocieszyciel, asystent, adwokat, doradca, pośrednik, ten, który zachęca i rzuca przynaglające wezwanie, kto mobilizuje, a można jeszcze dodać dar, rozmówca, przyjaciel, opiekun, towarzysz, świadek. Tak, właściwie wszystko w chrześcijaństwie, w naszej osobistej wierze, w życiu Kościoła, w modlitwie, sakramentach, wszystko jest dziełem Ducha Świętego. Dlatego ciągle Go potrzebujemy. Bez Niego nie mamy życia. Bóg Ojciec chce nam Go dawać i zostawił nam niesłychanie wiele sposobów, żeby Go pozyskiwać, żeby On w nas był i mógł działać. Słowo, sakramenty, Eucharystia, spowiedź, modlitwa, Kościół. Powinniśmy o Niego prosić i szukać i przyjmować Go. Jednym ze sposobów może być choćby ta piękna sekwencja na dzisiejszy dzień. Przybądź, Duchu Święty, ześlij z nieba wzięty światła Twego strumień, obmyj co nieświęte, oschłym wlej zachętę, ulecz serca ranę. Ale nie tylko to. Mówi się, że chrześcijanin powinien stawać się alter Christus, drugim Chrystusem, przekształconym i upodobnionym do Chrystusa. Ale tak samo możemy powiedzieć, że chrześcijanin powinien się stawać drugim parakletem. Pewne świadectwo chrześcijańskie z drugiego wieku opowiada o procesie chrześcijan skazanych na śmierć z powodu wiary. I w czasie tego procesu jeden z obecnych tam ludzi, jeden z gapiów, można powiedzieć, został nagle napełniony Duchem Świętym i powstał, żeby zaprotestować, żeby powiedzieć, że ten proces jest niesprawiedliwy. Stanął w obronie owych chrześcijan. Krótko mówiąc, stał się ich adwokatem.
To świadectwo mówi dalej, on, adwokat i pocieszyciel chrześcijan, który miał w sobie pocieszyciela, natychmiast został zaliczony w poczet męczenników. To nam jakoś uzmysławia, że my, którzy otrzymaliśmy Ducha, powinniśmy pozwolić, by On nas przemieniał w siebie, na swoje podobieństwo. Tak jak ogień, symbol Ducha Świętego, wszystko, czego dotknie, przemienia w siebie. Jeśli zatem mówimy, że Duch Święty jest darem, to my powinniśmy i możemy stawać się darem dla Boga i dla ludzi. Nasze życie może stać się darem dla Boga i dla ludzi. O to zresztą modlimy się w każdej mszy świętej, wzywając Ducha. Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie. Wiemy z Ewangelii, ale też z uczciwego doświadczenia życiowego, że to, co nie staje się darem, przemija i niszczeje. To, co jest darowane, zostaje ocalone i pomnożone, a dla nas oznacza to, że zostaje zachowane i przeniesione w wieczność. Z tego, co darujemy Bogu i ludziom, utkana jest nasza wieczność. Jeśli Ducha nazywamy parakletem, to oznacza też, że jako ci, którzy otrzymali Ducha, my sami mamy stawać się parakletami, obrońcami, pocieszycielami. Może to drugie jest dziś szczególnie potrzebne, stawać się pocieszycielem, pocieszać innych. Tak jak Maryja, która została napełniona Duchem Świętym i stała się pocieszycielką strapionych. Święty Paweł w jednym z listów pisze: Błogosławiony Bóg wszelkiej pociechy, ten, który nas pociesza w każdym naszym utrapieniu, żebyśmy sami mogli stać się pociechą dla tych, co są w jakiejkolwiek udręce, pociechą, jakiej sami doznajemy od Boga. Wierzymy, że otrzymaliśmy Ducha. Prosimy o Niego, szukamy Go, przyjmujemy. Prośmy Go więc o to, aby działał nie tylko w nas, ale też przez nas, aby nasze życie stawało się darem dla Boga i dla ludzi, abyśmy mogli być pocieszycielami dla ludzi, a nawet dla samego Boga.
Ten chlebak powstał dzięki hojności naszych patronów.